Swoje pięciolecie obchodzi schronisko dla bezdomnych zwierząt w Świdnicy. Prezydent miasta określiła tę inwestycję jako jedną z najważniejszych ostatnich lat oraz potrzebę serca.
Nasze zwierzęta przez lata były wyłapywane i wywożone do innych schronisk, gdzie właściwie nie mieliśmy żadnej gwarancji, żadnych takich do końca wiarygodnych informacji, w jakich warunkach one przebywają, czy są należycie traktowane, leczone, co się z nimi dzieje dalej. O budowie schroniska mówiło się przez wiele lat, ponad dwadzieścia lat.
W ciągu tych pięciu lat na Pogodnej znalazło się dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć zwierząt. To również tyle samo indywidualnych, często smutnych, zwierzęcych historii. Poznajmy jedną z nich.
Zdecydowanie nasza maskotka, piesek Roki, który mieszka z nami już w trzeci rok, tak naprawdę stał się naszym takim stałym mieszkańcem, naszym rezydentem. No jego historia jest taką smutną, to jest piesek, który po prostu ma nowotwór. On nie cierpi, bo na dzień dzisiejszy nic mu nie dolega takiego poważnego, ale no stał się już naszym takim rezydentem ze względu na obawę co do jego zdrowia, żeby oddać go dalej.
Miejsce wybrane pod budowę jest z dala od miejskiego zgiełku.
Dobre miejsce to było dla nas miejsce, które nie koliduje z bliskością osiedli mieszkaniowych, które nie będzie nikomu przeszkadzać, gdzie jest dużo plenerów, gdzie można spacerować z psami. Stąd też wybór właśnie taki, właśnie to miejsce, w którym jesteśmy. No i później to, co trzeba było zbudować.
Czasami to, jak szanujemy zwierzęta, świadczy o tym, jaki szacunek mamy do siebie samych. Wiele z nich trafia do schroniska w fatalnym stanie. Nie bądźmy tacy i dajmy im taki dom, jakiego sami byśmy oczekiwali. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.